Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i mam przyjemność przywitania Was na wystawie Mając w dłoniach żywe ostrze. Tak wygląda katalog z tej wystawy w galerii Ikikata, gdzie mam przyjemność prezentowania bardzo wielu swoich prac, zarówno tych, gdzie konserwowałem miecze, jak i tych, gdzie miecze współczesne wykonałem. Oczywiście mowa o użytkowych mieczach. Jest tutaj też dużo sztuki poświęconej kulturze Japonii, dawnym samurajskim czasom. Jak ktoś się wybierze, to dostanie taki właśnie tutaj katalog z tej wystawy. I dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o tym, o tym oto panu. I tutaj podeprę się właśnie danymi z katalogu. To jest zbroja samuraja w stylu Sendai Yokinoshita. I to jest obiekt z, z okresu Edo, dokładnie z osiemnastego mniej więcej wieku. To jest kompletna zbroja, moi drodzy. Tu mam nadzieję, że na zbliżeniach zobaczycie, jakie piękne to jest. I teraz tak, czym się charakteryzowały te zbroje z prowincji Sendai? No właśnie, tam się uformował taki styl, w którym ten pancerz do był złożony z takich trzech płyt, ten główny pancerz. No i właśnie tutaj również tak jest, które nie są powiązane, tylko no tutaj są po prostu tak złączone. Ten konkretny pancerz jest pokryty w całości brązową laką. Brązowa laka jest odrobinę rzadsza niż czarna, przez to to jest trochę jakby, no w sumie ciekawsza zbroja niż, niż takie po prostu czarne. No i mamy tutaj znakomitą większość elementów stalowych, to jest kompletna zbroja. Naprawdę niewiele elementów jest Zastąpione tutaj skórzanymi płytkami. Są piękne tutaj ochraniacze na przedramiona i dłonie, kote z dużych takich kawałków metalu. Mamy fajne kabuto, prawda, tu z tymi lnami, również lakowane. Jest mempo, jest maska, też kompletna. Tutaj, no cóż, ona być może kiedyś była lakowana, teraz jest pokryta w znacznej mierze korozją, ale to tak w dobie wirusa to się pewnie orientujecie, jak bardzo, jeśli macie coś na twarzy, to jak bardzo gromadzi się tam para wodna. To właśnie o to chodzi, że, że ten sam problem był tutaj i dlatego to tak pordzewiało w stosunku do reszty. Też warto zwrócić uwagę na nagolenniki, bo nie we wszystkich tych zbrojach zabytkowych one się zachowują dobrze, i na ich długość. Słuchajcie, patrzcie, jak krótkie golenie miał ten osobnik, prawda? No i to, to jest tak, że w dwudziestym wieku norma, jeśli chodzi o oficera, który powiedzmy był lepiej troszeczkę odkarmiony w armii cesarskiej, to było poniżej metra sześćdziesięciu. Ten facet, który był w tej zbroi, na pewno nie miał metra pięćdziesięciu. Okay? No i teraz wyobraźcie sobie, że on macha na przykład odachi większym od siebie, albo ma jari dwa razy swojej długości. Naprawdę niezły ogrom. <laughs> To jest egzemplarz zabytkowy i jest na poziomie muzealnym. Okay? Czyli jakby ktoś chciał to kupić, no to tutaj jest w bardzo rozsądnej cenie, ale proszę mieć na uwadze, że nie jest łatwo taką zbroję po prostu nawet dostać. Okay? Tu są wszystkie elementy kompletne, nie ma mowy, żeby to nie było autentyczne. Jest nawet ten fajny taki otwór w kabuto na zwieńczeniu tych wszystkich blach tworzących e, hełm, e, żeby zstąpił e, duch e, Boga wojny i wstąpił tutaj w wojownika. To są naprawdę fajne rzeczy. Można by tutaj bardzo długo o tym opowiadać, ale ja chcę Was zachęcić, żebyście tu e, dotarli. Pan Yokinoshita stworzył ten typ jakby zbroi i pancerza do i od jego nazwiska jest w ogóle ta nazwa zbroi, tak wracając do początku, bo zapomniałem o tym powiedzieć. Także mam nadzieję, że Wam się to tutaj ta moja wypowiedź na temat zbroi podoba. Ja, no cóż, jeśli, jeśli chodzi o miecze, jestem jakby większym ekspertem niż jeśli chodzi o zbroję, ale każdą taką okazję ja się z niej bardzo cieszę, jak mogę czegoś nowego się nauczyć. Tą konkretną zbroję musiałem rozpakować, ustawić na stojaku, zmontować wszystkie tutaj elementy. No i cóż, no zawsze to jest frajda. Ostatnim razem montowałem zbroję w ten sposób do ekspozycji może z dwa lata temu i nie jest to takie proste, ok? Ten, ten samuraj tutaj, ten jakby jest złożony ze skrzyni, w której ta zbroja była uprzednio i tutaj jest taki stelaż dość skomplikowany, też system mocowań na takie rogowe haczyki nie jest najłatwiejszy do rozpracowania, jak ktoś nie wie jak. Także zbroja jest na sprzedaż oczywiście, a jeśli ktoś by chciał, żeby mu ją w domu zamontować, to też jak mnie poprosi, to nie ma sprawy. No nic, mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że zaostrzyłem Wasz apetyt. No i cóż, do zobaczenia następnym razem. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. No i do zobaczenia.